Chciałem przedstawić Państwu sprawozdanie z pracy Urzędu Miejskiego w Wyszkowie w marcu 2015 roku. Szczegółowe sprawozdania poszczególnych wydziałów urzędu będą do Państwa dyspozycji jak zawsze w Biurze Rady Miejskiej. Tymczasem pozwolę sobie zwrócić Państwa uwagę na kilka wybranych kwestii. Gmina Wyszków w odpowiedzi na ogłoszony przez ministra Pracy i Polityki Społecznej konkurs na dofinansowanie zadań w ramach programu Świetlica Dzieci Praca na rzecz wsparcia dziecka i rodziny w gminie na lata 2011-15 złożyła w Mazowieckim Centrum Polityki Społecznej wniosek pod nazwą Aktywny rozwój dzieci – lepsza przyszłość. Całkowita wartość zadania wynosi 50 tysięcy złotych, zaś wnioskowana kwota dotacji 40 tysięcy. Celem zadania jest poprawa jakości funkcjonowania świetlicy socjoterapeutycznej w Wyszkowie poprzez poszerzenie oferty zajęć dodatkowych oraz doposażenie placówki. W Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie złożyliśmy wniosek o dofinansowanie zadania pod nazwą Wyszkowski Park imienia Karola Ferdynanda Wazy edukuje mieszkańców etap drugi. Wnioskowana kwota ogółem wynosi przeszło 41 tysięcy, zaś kwota dotacji 35 tysięcy złotych. Głównym celem przedsięwzięcia jest wspomaganie edukacji ekologicznej wśród mieszkańców gminy Wyszków poprzez propagowanie działań podnoszących świadomość ekologiczną w zakresie stanu i ochrony środowiska naturalnego. W ramach projektu planuje się organizację ekologiczno-rekreacyjnej gry na orientację Winogrono, wydanie publikacji na temat parku, zakup materiałów dydaktycznych do plenerowej sali lekcyjnej. Podpisana została umowa między starostą powiatu wyszkowskiego i burmistrzem Wyszkowa w sprawie organizowania robót publicznych od 16 marca do 15 września. W ramach tej formy zatrudnionych zostało 6 bezrobotnych. Skierowani bezrobotni wykonują prace związane z utrzymaniem zieleni oraz porządku i czystości na terenie gminy Wyszków, a także drobne prace remontowe. W marcu rozpoczął się drugi cykl Gminnej Szkoły Rodzenia, której ofertę wzbogacono o poradnię dietetyka. W ramach współpracy z Regionalnym Centrum Krwiodawstwa 5 i 19 marca odbyły się zbiórki krwi na terenie gminy Wyszków. 89 osób zarejestrowanych osób, pobrano 69 jednostek krwi. Do Wydziału Edukacji i Spraw Społecznych wpłynęły 22 wnioski o wydanie Wyszkowskiej Karty Rodziny. Wydano 116 kart. Marzec to także czas rekrutacji do przedszkoli i oddziałów przedszkolnych gminy Wyszków. Tradycyjnie w pierwszy dzień kalendarzowej wiosny mieszkańcy Wyszkowa i okolic mogli dużo bliżej zetknąć się z polskim wojskiem. Przybyło wielu, zwłaszcza uczniów wyszkowskich szkół. Chętnych do zapoznania się z ofertą uczelni i kierunków związanych z armią jak zawsze nie brakowało. Wiosenne spotkania z wojskiem zakończyły się koncertem zespołu reprezentacyjnego Wojska Polskiego. Dziękuję Państwu za uwagę.